Łódź zaprasza na program.
Wydaje się, że grzechem byłoby nie skorzystać z tego, co dzieje się dzisiaj na rynku globalnym, w rynku gier. Jeśli mówimy o tym, że ten rynek wart jest dzisiaj prawie 60 miliardów dolarów i prawie 12 milionów Polaków regularnie grywa w te gry, to czemu Łódź ze swoim zapleczem nie mogłaby być naturalnym miejscem, gdzie taki właśnie inkubator, gdzie wspieranie firm z tej branży miałoby się odbywać? Wyższe uczelnie, biznes, praktycy. Moim zdaniem podpisanie listu i rozpoczęcie współpracy w takim gronie gwarantuje, że to ma szansę powodzenia.
Pani Karina będzie przekazywała dalej.
Szansa dla uczelni na dedykowane kształcenie, wzmacnianie potencjału i tego technicznego czy uniwersyteckiego, myślę tutaj o informatykach, i tego potencjału grafiki, sztuki. Akademia Sztuk Pięknych na pewno będzie chciała łączyć technikę ze sztuką w tym projekcie. To wreszcie szansa dla małych, średnich przedsiębiorstw, które mogą w tej dziedzinie tworzyć, poruszać się, korzystać z tego potencjału, który w wyniku projektu powstanie, udostępniania urządzeń, komputerów, systemów, narzędzi programistycznych, graficznych, które dla małych i średnich firm w innej formule byłyby niedostępne. Czekamy na ciekawe aplikacje, które pozwoliłyby angażować unijne wsparcie w to przedsięwzięcie. Mam nadzieję, że w tym gronie partnerów uda się takie projekty tworzyć i transfer wsparcia unijnego skutecznie wykorzystać.